Dzięki Paula za shibet. Dzięki Rafaello, dzięki. Ale to, wiesz co, według mnie trafiły, trafiła po prostu na zły moment, gdzie ty byłeś chory i cię kurwa z hibernacji wybudziła, co? Co? Że chory byłeś kurwa i do ciebie wydzwaniali, tak? Patrycja, 10 złotych. Pozdrów Elżbietę Babut, to twoja największa fanka od kiedy pamiętam. Pozdro Elżbieta Babut, dzięki za dyszkę. No też dzięki malutka. Dzięki wszystkim za gifciki mordy. Widzowie, widzimy się już. W u sobotę gdzie my jedziemy? A idzie ze mną końcu? Na jak? No to to mnie do Warszawy i jedziemy potem do Lubina, do Batki. Gdzie? Do batki jedziemy do Lubina. Do Lubina, tak? Do Lubina no. i potem lubina? do Energii I potem z Wrocławia lecimy do energii. Jakcie tego z Lubina? Z lubina do Energii Co dwie godzinki się jedzie. Co? Dwie godzinki się jedzie z Lubina. No dobra, nie z Lublina, z Lubina. Lubin, koło Wrocławia, czy koło Legnicy. Lewą stronę Polski musimy lecieć. Lubin, Lubin. A to jest jakiś klub, czy to impreza prywatna? Nie, on tamty do jego kurwa był Saigon, nie? Cał, cała, cała, cała. Nie. Co? Nie, no to nie fajnie, nie? Miła Anitka. Dziesięć złotych. Tak jak ona mówi, że Alan chce ją robić. To jego marzenie mieć taką dziewczynę jak ty, kto by cię chciał. Takie o, no, ja tak nic ani tutaj, że się wypiera Głosówek skróci, tylko że ja mam głosówki tutaj puszczone, ale kurwa Batka najlepsza. Pozdro z pozdro podróż także widzimy się, a w niedzielę widzimy się w Energii, nie? Tak, w Energii na Bass Hunter Alan będzie, Alan podobno ma być jego DJ-em, nie? Ma być jego menem ja miejsce w Lidze A2? O, co? Na no czwarte miejsce w Lidze A2. Nie, co to, to znaczy, nie wiem jak się te ligi nabija. Dzięki wszystkim za Gifty Mordy. Co na to, że robiła live'a z Nikolą? Mówię mnie to bawi, kurwa, że jedna na drugą napierdala, później udają kwieciółki na TikToku, nie, to mnie rozpierdoliło, to... jestem jaki jestem, ale kurwa jak Ja się skrzyżę. Kelboy, 10 złotych. A to on wie! Nie wiem. Karolinie za szybko usta puchną, chociaż możliwe, że jestem zaraz po okce, może po niej poprawisz na konferencji. Dobrze wiemy, że Karolina to twoje marzenie. Dzięki za tychę. Dzięki Ewelika, dzięki bardzo. Kurde. No, no przegrywamy z, kapsel z kapselkiem przegrywamy? Z kapselkiem. Ewelika, dziękuję bardzo. Po za marzeniami tak jest. bardzo. 10 złotych. Alan człowieku, czy ty się zastanawiasz czasem co mówisz w internecie, co zrobisz jak dziewczyna w końcu psychicznie nie wytrzyma, też będziesz się śmiał, wystarczy, że baran zmyśla i gada głupoty Damski Bobce. Ale kto wyzmyśla głupoty? Że ona powiedziała, że się najebała? I chciało jej się ten. kotłować. No, nie do mnie, kurwa. Zabrać no, ci telefon. Mamy rękawicę zmacującą. Tak jest, od razu, dzień dobry. Helboj, 10 złotych. Alan za te bikie słowa o Karolince będziesz dojechany na pierwszej lepszej konferencji. Nauczę cię szacunku i zobaczysz. dobrze, Weź, weź kolegów, weź i w Nie pozwolę na takie wymysły z twojej strony. Ja Ruba. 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 Dzięki, Hellboy, za dyszkę. Ja nie wiem, czy to on, kurwa. No, nie mam pojęcia. Matko, króg. Króg. Alan dzwoniła, ale tak nie powiedziała. Po co ty robisz zniejszona i się dowartościowujesz? Jesteś kłamcą. Pozdro. Dzięki za dychę. Ale ona nic złego tak naprawdę nie zrobiła. No nie wiem, no po prostu napisała, no nie jest ja nic złego. Z chęci na karanie, do karania też jest kawałek czasu. Ale na pewno no nic ale no inaczej, nie wiem, no ona tak naprawdę nic złego nie zrobiła, także nie wiem, czemu to jest jakieś poruszenie dziwne. No, tak naprawdę, no nic złego tam nie, nie było, nie? Zrobiła? No ja nie wiem, czy wtedy była z grzesiem, czy nie, skąd mam to wiedzieć. Niech to ona to powie, zementuje, czy coś. No co z tego, że napisała? Wtedy była singielką, a No tak, jak wtedy nie byli razem, no to kurwa, no to co? Nic złego. Nie byli razem? Ja nie wiem, no tak, jak nie byli razem, no to nic złego, że tak napisałem. A nawet jak byli, to co? Skoczek, koczek. <laughs> nie wiem, ale no raczej nie byli, nie? O, jak byli nie no skąd ja mam wiedzieć? Kurwa, mogę. Czy do mnie mywać jedynie A co się z owcą dzieje? Nie wiem, robi live'y, nie? Nie robi live'u? Piąc... Dobra, mamy 25 prezentów, 25 prezentów, 25 życzek. Mocno, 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 mocno. 25 klikamy, klikamy w ekran wszyscy, nie? Klikamy w ekran. Lecimy kurwa po złoto pompam, nie? Klikamy wszyscy w ekran. Dzięki Jaca, dzięki Ania. Dzięki za obserwację wszystkim. Jeszcze 10 Pięć, pięć. Jeszcze 10 róż jedziemy z kapselkiem, nie? Gramy o trudne zapytanko. Ja nie wiem, czy byli czy nie byli. No, to mam byli. A od pomocy dzieciom Andzia nie ten. Dzięki wszystkim. Andzia dzisiaj nie robi, bo się czuje, bo mówi, że ma gorączkę. Dodatku. Matko, 10 zł. Jak nie, nie było, nie powiedział. Wejście, Szczalny nie? Szczerzył Alana w klatce, by rozmawiać. Alan sprawdził fa Myślę, że nie masz szans. Ona wcale tak nie powiedziała. Potrójnie mamy, wariaty, potrójnie! Pod. za 30 sekund jeszcze, wariaty! Ja jak dzisiaj? Nie a jest jak... To Jezu, mogę jeszcze raz? Mogę jeszcze raz ten, ten, ten pokalek? Poro prosić? Jak dzisiaj, kurwa, na niebiesko jesteś, na ja, czyli jasny niebieski, dzisiaj ty. Dzięki Kasia! Dzięki wielkie Kasia, wariacje! Oj, i kurwa serduszka go chodzi. Kurwa, co tam u nich wjechało, ty, że oni mają szkółę? Tu u nich wjechało, że nasza szkoła jest, ty!